Zmiana warty. Jeden przetestował, teraz drugi tester. Automotor Sport.
200 ponad, tak więcej ode mnie.
200 co?
Co 200?
Ponad, prawie 200 koni więcej od mojego.
To momentem tylko jest niższy, ale mocą tak.
195.
Czekaj, my prosto?
Tak.
Prosto.
Prosto, tak. Kurde idzie, od fotela nie mogę się oderwać. <laughs> Choćbym chciał.
Ale zobacz, na przykład ja zwracam uwagę na te skręty świateł, to nie, co jest bardzo...
Nie ma.
U mnie jest lepiej, ja jak nie ma, są, tylko że u mnie lepiej, to w CLS-ie, kurwa, jak...
Bo ci kierunki się zapalają. Patrz, ślizga się, widziałeś?
Mhm.
Zapierdala, nie ma co mówić.
Ile tam masz, bo nie widzę stąd?
200 za.
Dwie paki.
Może końca? Tak? O, biksenony. Ile pójdzie więcej, czy nie?
Nie. Już ma 205.
Ty jedzie.
Nie.
260 ma, no jak nie, jedź.
Jedzie więcej?
Jedzie więcej, dawaj, ciśnij.
Ale nie, już blokuje.
Aha, no to jest to samo co u mnie też. Tyle samo.
2,6, ale szkoda, no. Ale było momentalnie, szybko.
Ale ciekawe.
Ale znowu kłamczył, że zdjęte za ten, tak?
Nie, nie, tego nikt nie mówił.
Nie? Aha, myślałem.
Nie.
Ale zobacz, jak się trzyma. I teraz lekko szumi.
Mhm.
No teraz
Ale masz, zobacz, kierownicę, zobacz.
Nie, tak się nie bawimy.
Nie, nie, ale no zobacz, jak się trzyma, no.
<laughs> tak się nie bawimy.
No.
Delon jeszcze gdyby nie ten ogranicznik, to by tu 300 spokojnie
No to może, wiesz,
Ale
podbudował.
Paweł to zdejmie, nie?
słuchaj, czujesz teraz wsiądź w fotel i zupełnie inaczej siedzisz, tak jakby się zapadał w prawą stronę, czujesz?
Znaczy nie, bo tu mnie ściska z lewej, bardzo jest wybrzuszone.
Ej, ty trzymaj kierownicę, bo my 2,6 lecimy, nie?
Aha, no.
No to, ale on ma też hamulce.
No klocki się podobno skończyły.
A czekaj, zobaczymy,
Będą huczeć, jak...
jak on z 200 przyspiesza.
Weź na no weź go w ogóle na sport.
Jest na sporcie cały czas.
Nie, teraz jest.
Nie, nie jest na sporcie, a jest.
Jest.
Masz do końca gaz?
No, więc on, wiesz, no... Kurwa, no na tych dwudziestkach to jest piękne, no znaczy na tych oponach.
Na takiej drodze jak tutaj, ja. A na mokrym w kolejnach to wiesz co będzie, nie? Pięknego. Uważaj, bo tu jest zwężenie, Adam.
Klocków nie jakiś.
Ale nie jest tak strasznie.
Nie, nie bije nic, nie ten.
No i ładnie zaraz gaz do końca za tu wjazdę.
Nie, tak wiesz, no. On ze stówy musi się zbierać, bo to...
Czekaj, się trzymam, bo zlecę.
Nie, no bez przesady.
No jak nie? Ty się chcesz usiąść?
Nie wiem, czy S8... Nie, no idzie dobrze, nie ma co gadać.
Jest ósemka, że szybciej?
Nie.
Nie. Może podbicie może być.